All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam was na stronie C S G O skins kropka com, link do strony w opisie z kodem snajper zero dwa złote oraz dziesięć groszy na start, więc nie zapomnijcie o kodzie. Przypominam również, że wpłacając z kodzikiem snajper zero macie szansę na wydropienie skinów przy okazji wpłaty, minimum osiem czterdzieści trzeba wpłacić. No i za, tutaj macie różne skiny, na przykład takiego akacza za dwieście dziesięć złotych, więc wpłacając za osiem czterdzieści możecie wydropić takiego akacza. Jeśli wygracie, to wyświetli się wam taki oto komunikat, że dostaliście skina i macie go w ekwipunku. Również są tutaj za inne wpłaty, na przykład za dziesięć złotych, wtedy macie A W P za trzysta złotych, albo Dragonfire'a tutaj za dwanaście złotych trzeba wpłacić i macie skina za osiemdziesiąt siedem. Także dosyć, dosyć ciekawie. Jeśli wygracie, to wyświetli wam się to tutaj w ekwipunku. Przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich i żebyście tu nie wpłacali swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. A my w dzisiejszym odcinku przetestujemy metody widzów na kosę. Ostatnio podesłaliście trzy metody. Napisał Clark, napisał Cheetos oraz napisał Ślimak. Także zaczniemy sobie od Clarka, bo pojawia się tutaj najwyżej. Eee, A W P Case cztery razy na Boost Mode, także tryb standard na trzy osoby. No to zobaczymy, czy to taka fajna bitewka. Sprawdźmy, mm, nie te, e, tylko to na booście razy cztery na trzy osoby, na trzy osoby. Przetestujemy, pootwieramy trochę tych skrzyneczek, a potem polecimy z kolejną metodą. Dołączył do nas jakiś kafir, dołączył do nas Dab Bobas. E, i zobaczymy, co tu wyleci. Ty, to jest chyba drogie. Uuu, Elite Build jest taki drogi, przecież on z pięć złotych kosztował kiedyś. Co jest grane? O, kolejna droga. Kolejna droga, znaczy droga, no. Nie, nie jakaś najdroższa, aczkolwiek bardzo ładnie. Fever Dream to jest chyba dla nas, dokładnie tak. Exoszkielet jest taki tani. Bobas wydropił. Oj, Cortikera wypadła. Cortikera, ale mamy to, mamy to. Czemu my nie słyszymy dźwięku? Okej, pięćset sześćdziesiąt złotych, bardzo ładna bitwa. Kurczę, czemu ja wyszedłem z tego? Chciałem ją skopiować. Skopiuj bitwę, robimy ją jeszcze raz. Ej, naprawdę bardzo ładna bitwa. sto trzydzieści cztery złote dajemy, a pięćset złotych profitu, także bardzo, bardzo fajna skrzynka. Naprawdę, jeśli ona wam odda, to faktycznie wychodzicie z niej na plus, bo niektórzy podesłali też takie w ostatnim odcinkach takie bitwy, że sto trzydzieści się płaci, a sto pięćdziesiąt wynosi, więc to dosyć mało. No, tutaj Fever Dream wpadł dla Kafira.
Mm, tutaj znowu nic ciekawego. No ale no teraz słabiej wpadło, natomiast o, Elite Build, może jeszcze przegonimy? Tak jest, przegoniliśmy, trzysta pięćdziesiąt złotych, więc dwukrotny zysk praktycznie, trzykrotny w sumie. Także bardzo ładna ta bitwa. Mamy tutaj też szansę na W P Fate. Także dosyć spoko. Bardzo fajny, bardzo fajna, mm, że tak powiem, bitwa i bardzo fajna metoda, bo na luzie się da z tego zrobić na luzie się da z tego zrobić kosę, tak naprawdę, ze stu trzydziestu czterech złotych. I my w sumie już zrobiliśmy kosę, bo tak naprawdę możemy już sobie wypłacić z tych A W P, co wydropiliśmy z tej pierwszej, już pierwszą, pierwszą kosę, tak? Także dosyć, dosyć spoko. No tutaj chyba przegramy. Eee, przegraliśmy, no ale tak z ciekawości chcę zobaczyć. Eee, chcę zobaczyć. I tak, case ba... Nie, nie, nie. Eee, teraz czekajcie, czekajcie. Co było z tej bitwy? Były dwanaście skinów, czyli cztery, osiem do tego, czyli to, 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 to i to. Dobra. I teraz tak, cyk, cyk. No, kosy może nie ma, ale pięćset pięćdziesiąt. Już, już się kosy zaczynają od pięćset pięć złotych, więc wystarczy siedemnaście złotych jeszcze na innych skrzynkach albo wykorzystać punkty, e, punkty eventowe, na przykład tysiąc. Wypłacić, macie kolejnego skina za sześć, siedem, osiem złotych, dziewięć złotych, e, dziesięć, jedenaście, piętnaście złotych, trzynaście złotych. No i teraz by wam złotówkę brakowało. No też generalnie bardzo ładna kosa, znaczy bardzo ładny, mm, bardzo ładna metoda. Bardzo mi się podoba ta metoda. Tą metodą mogę wam nawet polecić od Clarka. Cztery razy mm, A W P na boost mode w trybie standardowym na trzy graczy. Bardzo fajne, bardzo da się z tego zrobić kosy. Przetestujemy również sobie teraz e, przetestujemy e, sobie bitwę od od, od, od Cheetoska na booście Neon Case'y, do tego Akacz na booście, no tu Akaczom nie ufam, bardzo droga skrzynka. Akacze zwykłe razy dwa, do tego Danger Case, Danger, Danger Case i Giga Buła na booście. Giga, Giga Buła, Giga Buła na booście, dobra, jedna Giga Buła, dwieście sześćdziesiąt złotych, mam nadzieję, że nic nie pomyliłem. E, underdog trzech graczy, dobra, sprawdźmy. Underdog trzech graczy. No, wygląda ciekawie ta bitwa. Czy wyjdziemy z niej na plus? No jest szansa, że, że nie. Aczkolwiek wszystko się tak naprawdę może wydarzyć. Zobaczmy, zobaczmy, co tu się wydarzy. Oj, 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 Fever Dream nam wypada. Okej, wszyscy wydropili drogo.
A w sumie to jest Fair Dreams taniej skrzynki. To jest, zapomniałem, że ta skrzynka kosztuje szesnaście złotych, więc każdemu bardzo ładnie wydropiło w ogóle, co jest. No i teraz już nie wydropiło nikomu fajnie, ale te pierwsze drop bardzo ładnie oddał. Oj, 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 Orbit nam wypada za stówkę. Czy ten underdog jest aż tak? No to my to przegramy, my to przegramy, widzu. Co to za bitwa fatalna? Fatalna bitwa. Nie, no to jest fatalnie, fatalnie. My mamy dwieście trzydzieści złotych. Czemu nie daliśmy, czemu to nie jest standard? Czemu widz powiedział, że to jest na underdogu? Na underdogu to w życiu to będzie... Oj, chociaż! Chociaż! A, tu jest i tak dwieście czternaście złotych ma bot Michael. Oj, to tyle, pograne, pograne. G G's. siedemset osiemdziesiąt złotych zysku. Dobra, spróbujemy ponownie. No, chociaż nie zapowiada się za dobrze ta, ta skrzynka. Nie zapowiada się za dobrze. Ale spróbujemy ponownie. Jednak mi się wydaje, że skrzynki, yy, skrzyneczki A W P są lepsze od A K trzy, bo w A W P-kach lepiej dropi. No tutaj nam bardzo fajnie na razie dropi. Na razie przegrywamy. I fajnie, gdybyśmy to zachowali do końca. Dobra, super. Mm, zobaczymy, zobaczymy. Na razie już mamy sto pięćdziesiąt złotych łącznie. Dobra, tu nie mamy jakiegoś drogiego. Spoko. Kolejny, wszystkim to samo. Kolejny Akacz. Okej, mi Safari mecz wypada. Szansa w ogóle na tego Safari jest tak niska. No, może to wygramy, chociaż teraz Zeus wpada, ale dobra, ten Zeus nie jest drogi. Oj, to już jest drogie. No i pograne chyba, pograne. Giga była na buście. Jeszcze Traitor. Nie no, widzu, to jest bitwa pod... To nie jest bitwa pod underdoga, to jest bitwa pod zwykłą, zwykły standard, nie pod underdoga. Spróbujemy to jeszcze raz, ale to... Fatalna bitwa, fatalna bitwa. To nie jest bitwa pod underdoga, to jest bitwa na standardy. To jest bitwa na standardy, ewidentnie. Nie ma szans. Przecież to jest bitwa na standarda, a nie na underdoga. No przecież popatrz, widzu, co to jest, no. To jest bitwa na standard, a nie na underdoga. Nie no, serio. No tutaj Kamilos teraz wygrał. Teraz my pewnie, teraz pewnie będziemy pomiędzy, więc nawet w underdogu czy w standardzie byśmy tego nie wygrali. Coś mi się tak wydaje. Także no, to jest moim zdaniem bitwa typowa pod standarda, nie pod underdoga. Tak prawdę mówiąc. Chociaż teraz osiem złotych różnicy.
Okej, ty może to wygramy, ale naprawdę ta bitwa jest fatalna. To jest najgorszy, najgorszy... No wygraliśmy, ale to jest najgorsza... Najgorsza metoda, jaką widziałem, no. Niby mamy siedem tysięcy sześćset złotych, ale to, ta metoda jest fatalna. Tej, tej widzowie wam nie polecam, tej lepiej nie róbcie, bo to jest naprawdę fatalna metoda. Dobra, tu mamy kolejną. Support od ślimaka. Support case. A na Jesterze, support case na Jesterze, okej. Nigdy jeszcze nie otwierałem na Jesterze. Znowu te akacze, które są fatalne. W boost mode, nie, te akacze to jest dramat. Neon case'a znowu na boost modzie, bardzo podobne. Ile osób chcesz? Jak chcesz, to underdog albo standard. Okej. Czyli mamy tylko taką bitwę, tak? Neon case, okej, okej. To wygląda ciekawie. Damy na czterech graczy, damy tryb standard na początku. czterysta osiemnaście złotych płacimy, więc dosyć sporo, że tak powiem. Bo z czterystu osiemnastu prawie już mamy kosę. No ale spróbujmy, spróbujmy. No w pierwszym, no to jest fatalnie. Coś mi się wydaje, że to jest bitwa, w której musisz br- wzia- brać minimum czterech graczy, żeby w ogóle ta bitwa się zwróciła. Bo jak weźmie, weźmiesz tą bitwę na dwóch, to s- tu nie ma zysku. Tu nie ma zysku wtedy z niej. To jest tego typu bitwa właśnie. Okej. No na razie przegrywamy, no ale neonki jeszcze zostały. Najwyżej skopiujemy bitwę i spróbujemy na dwóch graczy. Z ciekawości chcę zobaczyć, czy wtedy mm, odda, że tak powiem. Bo to jest, no sami widzicie. Jakby na przykład był tylko ja i bot i sam, no to jest dwieście złotych. To jest bitwa wtedy na minus, nie? Dlatego nie lubię też Jestera, bo na Jesterze jak dajecie boosta i jest jedna skrzynka, to jest szansa na to znikoma, że coś wypadnie. W sensie Jesterze, no. Spróbujemy taką samą, tylko na dwóch graczy. Więc no, dla mnie skrzynki, które są na Jesterze i jak już w pierwszej nie odda, to już w ogóle nie odda ta bitwa wtedy. No ale wiadomo, nie? Tu mamy dużą szansę też, prawda mówiąc, na kosę. No, nie oddało, więc raczej to już na zysk nie będzie. Raczej już z tej bitwy na plus nie wyjdziemy. No, ewentualnie jak kakacze ładne dropną. No, well worn, spoko. Dawaj jeszcze jakiegoś. Okej, ten z trzy dyszki, spoko. Zawsze coś mamy sto siedemdziesiąt łącznie. No, spoko, po dwie dychy. Tu mamy... Dobra, ładnie nam dało. Ale to na razie dalej nie jest na plus. To jest tego typu bitwa, że nawet jeśli ją wygrasz, to, to, to nie wyjdziesz z niej na plus, nie?
Przez tego Jestera. Gdyby nie ten Jester, to ta bitwa byłaby na plus praktycznie w każdym, nawet na dwóch graczy, to ta bitwa byłaby na plus w każdym przypadku, ale przez tego Jestera ona tak naprawdę traci swój urok i sens. No, dwieście osiemdziesiąt cztery. Spróbujemy teraz na trzech graczy tą bitwę na standardzie. No nie, musiałaby wypaść ta kosa tak naprawdę, nie? Żeby ta, ta metoda, że tak powiem, zadziałała. Jeśli wy chcielibyście w ogóle napisać swoją metodę, ajajaj, blisko guta było. No, fatalny drop. To napiszcie w komentarzu hashtag metoda albo po prostu metoda na kosę, to wtedy na pewno wystąpicie w następnym odcinku. Factory New nam wypadł Ser-, Searing Rage. I kolejny. Nawet nie wiedziałem, że on jest taki drop. To jest znowu Factory New. Nawet nie wiedziałem, że on jest taki drogi. Ej, dobra, no to, to już wygraliśmy na pewno, ale dobra, szansa na to była jedna na milion, że mi tak dropnie. W ogóle wszystkim bardzo ładnie dropło. O, jeszcze Desert Eagle. Dobrze, że well worn. Oj, robi się niebezpiecznie, robi się niebezpiecznie. Ale okej. Bot Alex niech zdropi, bo to bot Alex. Podoba mi się ta bitwa, ale ja bym wywalił z niej tego Jestera, nie? Tą, tą skrzyneczkę eventową. Dobra, minimal wear. Spoko. No wygraliśmy, wygraliśmy raczej. Tak, wygraliśmy. tysiąc złotych będzie z tego. Spoko. Natomiast dalej uważam, że ta skrzynka, ewentualnie jakby ją dać trzy razy, spróbujemy ją dać trzy razy, to ona ma wtedy jakikolwiek sens. Jak jest już ta jedna skrzynka, to ona nie, no, to, to nie ma szans, nie? Ale jak już są te trzy skrzyn-, jak damy trzy skrzyneczki, to jest już jakaś tam szansa, że coś tam przy okazji wydropi, nie? O, właśnie, Dabubs właśnie wydropił, Dabobas. Dabobas, gratulacje, nie? No raczej, raczej on to wygrał już. Chociaż nie wiadomo, chociaż nie wiadomo. Spróbujemy, no spróbujemy. sto pięćdziesiąt złotych kosztuje ta skrzynka, więc nie jest jakaś ona najdroższa. Ale szansa na to, że wypadnie kosa też nie jest. No w sensie jest cztery i pół, nie? Więc jakaś tam szansa na to jest, aczkolwiek niezbyt wielka. Jeszcze jakby wypadła jedna taka koska, to bym się kurczę cieszył. A tu też jest jakaś koska, tak? Tu jest Marble Fade. Ale ten Marble Fade nawet jakby wypadł, to on i tak nie przegoni mm, tego Dabobasa. No zobaczmy, zobaczmy, co tu się wydarzy. Na razie czekamy na te plecaczki. No ale moim zdaniem ta metoda jest słaba, nie? Osobiście uważam, że ta metoda jest słaba. Najlepiej oddawała ta po prostu metoda od Clarka, która miała same e, A W P-ki. No i nie dało. I, i, I ona najlepiej oddawała jakkolwiek, nie? No nie no, to, to jest na minus bitwa, no. To jest na minus bitwa. Ja na koniec, bo będziemy się już żegnać, ale na koniec zrobię taką bitwę. trzy tysiące złotych na trzech graczy w trybie standardowym. E, support case'y, czyli te plecaczki damy sobie na, na Jesterze i liczymy na to, że wypadną trzy kosy minimum i trzy wpadną dla nas, żebyśmy byli z tego na plus. Jeśli nie wypadnie żadna, jesteśmy na dużej stracie. Jeśli cokolwiek wypadnie, jesteśmy na jakimś tam zysku. Mm.
Ale nie wiadomo jeszcze, czy na dużym tak naprawdę. Zobaczmy, zobaczmy. Oj, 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 Bot Rosso Chatterboxa dostał. Chatterboxa Galila A R. No to już jest niedobrze. Niedobrze, ale jeszcze szesnaście skrzynek nam zostało. I zobaczymy, co nam, co nam tutaj wypadnie. Co nam tutaj wypadnie. Na razie no, żadnej kosy się nie zapowiada, żeby wypadała. Chociaż jedna by się przydała chociaż. Dla kogokolwiek. Nie no, dla kogokolwiek nie, bo to nie tryb share, to jest tryb standard. Także to dla nas by musiało dropnąć. No ale jak na razie to się nie zapowiada. Dobra, to jest drogie. A nie, Well Worn to nie jest drogie w takim bądź razie. Okej, wypada mi też Chatterbox. Ładnie, ładnie przegoniliśmy. Ten sam stan chyba, nie? Tak jest. A i blisko Gut Knife'a było. Ten Gut Knife to tak z czterystu, tfu, z czterystu, z osiemset złotych kosztuje. No ale musiałoby nam wydropić jeszcze jedna kostka, żeby to w ogóle było jakkolwiek na plus. No ale nie dla niego, nie dla Botarosso. tysiąc złotych kosztuje, Factory New to jest. No jeszcze jest! Shadow Dajetsy, Lory. Super. Dobra, ale teraz liczymy, że już nic nikomu nie wypadnie. Ewentualnie bot Adrian niech tam podbije trochę swoją stawkę, bo trochę zamula z tyłu chłopak. No my na razie próbujemy uciec. Albo jeszcze ten Chatterboxik jeden. Chociaż i tak już jest na plus na pewno bitwa, chociaż jednak nie jest na plus, bo wypada kolejna lora. Kolejna lora. Shadow Dajets lore kolejne wypadają. No nie mów, że my to przegramy. Nie mów, że my to przegramy. Proszę cię, trzy skrzynki zostały. Daj jeszcze jednego gucika. Jeden gucik, jeden gucik i będzie pięknie. Nie liczę już na te lorki. Proszę, guta, nie, dlaczego? Proszę. Daj, ostatnia skrzynka, proszę. Kurczę, nie, nie. Przegraliśmy. No, no i te plecaczki to takie właśnie są zabierające. No. cztery tysiące dziewięćset czterdzieści złotych zgarnął bot. A my ustrzelimy sobie na koniec skina. No takiego fajnego za piętnaście złotych. No ale ważne, że się udało coś fajnego tutaj wykręcić. Także jedyną metodę, jaką mogę wam polecić, to jest A W P, tam od Clarka, A W P Case cztery razy na Boost Mode. To jest najlepsza metoda od widza. Na koniec dołączmy do jakiejś taniej bitwy, żeby z kimś zagrać. O, na przykład tu. Aha, ktoś już tu dołączył. No to dołączmy chociażby tu. No i co? Mam nadzieję, że ziomek kogoś doda. Mam nadzieję, że film wam również się spodobał. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i tu straciliśmy. Niestety. Cześć!